SłowoBoże na dziś, sobota dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nie od wypełniania prawa została uzależniona obietnica dana Abrahamowi i jego potomstwu, że będzie dziedzicem świata, ale od sprawiedliwości uzyskanej przez wiarę. Dlatego dziedzictwo przypada dzięki wierze, aby było z łaski i aby w ten sposób obietnica pozostała niewzruszona dla całego potomstwa, nie tylko dla potomstwa opierającego się na prawie, ale i dla tego, które żyje dzięki wierze Abrahama. On to jest ojcem nas wszystkich, jak jest napisane: uczyniłem cię ojcem wielu narodów. Przed obliczem Boga. Jemu on uwierzył jako temu, który ożywia umarłych i powołuje do istnienia to, co nie istnieje. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane: takie będzie twoje potomstwo. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny sto piąty. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Potomkowie Abrahama, słudzy jego, synowie Jakuba, jego wybrańcy. On, Pan, jest naszym Bogiem, jego wyroki obejmują świat cały. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Na wieki pamięta o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Pamiętał bowiem o swoim świętym słowie danym Abrahamowi, swojemu słudze, i wyprowadził lud swój wśród radości z weselem swoich wybranych. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Alleluja, alleluja, alleluja. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów bożych. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone, lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedy was ciągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. Oto słowo Pańskie.